Cześć, mam na imię Gosia. Prowadzę zajęcia z języka angielskiego skierowane głównie do osób dorosłych. Dziś chciałabym porozmawiać na temat, jak brzmieć bardziej pro, bądź też skąd wziąć e, słownictwo biznesowe. Jak wiemy, e, głównie w szkole bądź też na różnych zajęciach uczymy się języka angielskiego, ale jest to język angielski ogólny. Kiedy idziemy do pracy, do korporacji bądź też różnych firm, e, nagle okazuje się, że nasz angielski ogólny jest niewystarczający i przydałoby się znać troszkę pojęć z języka biznesowego. I teraz jak to zrobić, żeby bez chodzenia na różne kursy samemu e, rozbudować nasz Business English. E, mam takich pięć porad. A pierwsza z nich, być może najbardziej oczywista, jednak y, najłatwiejsza i najbardziej przydatna z drugiej strony, to stworzenie własnego e, słownika e, pojęć z naszej branży. E, chodzi mi głównie o to, że e, często jest nam trudno znaleźć e, słowa bądź też wyrażenia, które dotyczą tylko i wyłącznie naszej branży. Nie możemy ich znaleźć w słowniku, jednak one ciągle się przewijają przez różne maile. Dlatego e, najlepszym sposobem jest e, wyciągnięcie z tych maili, z tych tekstów, które dostajemy w pracy, słów i wyrażeń, które dotyczą tylko i wyłącznie naszej branży. Robimy sobie listę, to oznacza to, to, tamto. I one, y, dam sobie głowę uciąć, że będą najczęściej pojawiały się w naszych mailach, bądź też w naszych rozmowach. Um, nie będzie trzeba korzystać z innych słowników, tylko tego, którego, który sobie sami stworzymy. Druga rzecz to używanie języka bardziej formalnego. Język biznesowy cechuje się tym, że używamy dużo częściej na przykład strony biernej. Strony biernej, czyli coś zostanie zrobione, coś zostało zrobione, a nie ja zrobię, ja wyślę, ja pójdę. Um, um, oprócz tego e, stosujemy więcej zwrotów formalnych. Na przykład dear sir, madam. E, używamy języka formalnego częściej. Język formalny to na przykład nieużywanie skrótów, chociaż tu um, też y, nie do końca się to sprawdza.
Na pewno z gramatyki wypadałoby powtórzyć stronę bierną, jeśli mówimy o języku biznesowym. E, oprócz tego, że zrobimy sobie swój własny słownik z naszej branży, e, warto też czytać bądź słuchać tekstów biznesowych. Um, I teraz skąd brać te teksty biznesowe? Najłatwiej, moim zdaniem, jest skorzystać ze strony B B C. Um, B B C e, cechuje się tym, że ma dużo tekstów ekonomicznych, formalnych, więc na pewno znajdzie się tam sporo interesujących tekstów z, z dużą ilością słownictwa z naszej branży. I ja tutaj nie radzę nastawiać się, że o, teraz będę codziennie przez dwie godziny dziennie y, czytać teksty B B C, bądź też z różnych gazet. Nie. I raczej bym polecała dziesięć, maksymalnie piętnaście minut dziennie przeczytać jeden tekst, skupić się na nim, wybrać coś, co by nas interesowało, bądź to coś, co by pasowało do naszej branży. Jeśli zdecyduje, jeśli sobie założymy, że od dzisiaj codziennie będziemy pracować nad naszym angielskim przez dwie godziny dziennie, będziemy słuchać, czytać i tak dalej, założ się, że nam to nie wyjdzie. Bo nie mamy zwykle, zwyczajnie na to czasu. To jest... Niestety jesteśmy wszyscy tylko ludźmi i nie można mieć czasu na wszystko. Kolejna rzecz to ym, słuchanie podcastów biznesowych. Podcasty zyskują coraz większą popularność. Um, trochę wypierają radio. Um, jest, są takimi słuchowiskami na różne tematy. I naprawdę w sieci można znaleźć podcasty na różne tematy, również biznesowe. Są to na przykład wywiady z ciekawymi postaciami ze świata biznesu, a osobami, które, nie wiem, zakładały firmę, założyły firmę, osiągnęły sukces, bądź też nie. Um, I teraz tak, skąd brać podcasty? Jak już wspomniałam, jest strona B B C. Na stronie B B C znajdziemy różne rzeczy. Um, oprócz B B C e, jest YouTube. Na YouTubie jest wszystko, więc y, na YouTubie są też podcasty. Um, inne źródło podcastów to e, platforma do słuchania muzyki, czyli Spotify. Na Spotify również możemy znaleźć y, różne podcasty. Są tam również podcasty do nauki języka angielskiego. Niekoniecznie biznesowego, mówię tutaj o ogólnym języku angielskim. Um, inna rzecz, która przychodzi mi e, do głowy, kiedy myślę o języku biznesowym, bądź też języku e, korporacji, to skrótowce, akronimy. Często można w mailach spotkać wiele akronimów typu A S A P e, i inne. Dla zwykłego śmiertelnika A S A P, jeszcze czytany po polsku, no, oznacza nic. Um, A S A P oznacza e, as soon as possible.
Dla osób, które y, siedzą w świecie biznesu, nie jest to nic nowego e, i wszyscy rozumieją takie skróty bez żadnego problemu. Dla osób spoza tej branży to niekoniecznie. Ale warto y, zapoznać się z najczęściej y, używanymi skróta, akronimami y, z maili, które dostajemy. I ich używać. To, że znamy, to jedna rzecz, a to, że używamy, to jeszcze druga. Um, więc tak, mam nadzieję, że tych moich pięć rad e, komuś pomoże, żeby brzmieć bardziej jak pro. Um, zapraszam Was na moje kolejne filmy, a także zapraszam na mojego bloga. Linka do bloga zostawię w opisie filmu. Enjoy!